Cześć i czołem, kluski z rosołem. Słuchasz Polski Daily, podcastu dla osób, które uczą się języka polskiego, interesują się polską kulturą, historią, społeczeństwem i wszystkim związanym z Polską. Nazywam się Paulina Lipiec, jestem nauczycielką języka polskiego i autorką różnych materiałów do nauki tego języka, które znajdziesz na mojej stronie internetowej w w w kropka polski daily kropka e u. Na tej stronie znajdziesz też wszystkie transkrypcje um, odcinków moich podcastów, a wiele z nich ma również listy Quizlet, tak jak ten, który usłyszysz dzisiaj. Dzisiejszy e-mail był newsletterem, który wysłałam subskrybentom mojej strony z okazji Dnia Kobiet. Jest to odcinek biografia, który wiem, że bardzo lubicie, bo mi o tym piszecie. I jest to biografia kobiety, która była ważna dla polskiej historii. Mało się mówi o polskich kobietach i ja chcę to zmienić. Chcę, żebyście uczyli się nie tylko o królach, politykach i męskich sportowcach, ale też dowiedzieli się trochę tego, co osiągnęły polskie kobiety. A więc dzisiaj mam dla Was odcinek o Wandzie Rutkiewicz. Mogłabym o niej mówić pewnie godzinę albo i więcej, ale wiem też, że wolicie krótszy format, więc spróbuję streścić, skrócić jej biografię. Jeśli słowa w tym odcinku są dla Ciebie trochę za trudne, to koniecznie sprawdź listę Quizlet. Znajdziesz ją na mojej stronie polski daily kropka e u. A jeśli podobają Ci się moje odcinki i dużo się z nich uczysz, to wyślij je innym osobom, które też uczą się polskiego. Bardzo dziękuję. A teraz zaczynamy. Być może wiesz, że Polacy, chociaż mają dostęp i do morza, i do gór, generalnie bardziej kochają góry. Niby polskie góry nie należą do najwyższych, ale co roku, latem i zimą, mnóstwo ludzi ucieka z miast i rusza na szlak, aby walczyć ze swoim ciałem, ze swoją psychiką, głową i naturą.
W górach ludzie znajdują spokój, a wielu z nich nawet sens życia. W górach jest cisza, niebezpieczeństwo, wyzwanie, medytacja, smutek, efekt halnego wiatru. Podobno, kiedy wieje halny, taki specjalny wiatr w Tatrach, ludzie czują się dużo gorzej. Jest też satysfakcja. Ludzie mówią, że góry wołają ich jak syreny. No i powiedz mi, że to nie jest swojego rodzaju magia. Magia, której ja sama do końca nie rozumiem, bo jestem zdecydowanie człowiekiem wody. No ale racjonalnie tego i tak nie da się wyjaśnić. Bohaterka naszego odcinka, Wanda Rutkiewicz, była pierwszą Europejką, która zdobyła Mount Everest i pierwszą kobietą na świecie na szczycie K dwa. W sumie zdobyła osiem ośmiotysięczników, dzięki czemu jest jedną z najważniejszych postaci polskiej wspinaczki wysokogórskiej. Rutkiewicz była jedną z osób, które w górach znalazły sens życia. Nie pochodziła z rodziny góralskiej. Wręcz przeciwnie, urodziła się na północy Litwy. Po drugiej wojnie światowej jej rodzina musiała przeprowadzić się do Wrocławia. We wczesnym życiu Wanda doświadczyła ogromnej tragedii. Była świadkiem tego, jak jej młodszy brat zginął w wyniku eksplozji niewypału, czyli pocisku, który został po drugiej wojnie światowej. To, tak samo jak morderstwo jej ojca, z pewnością wpłynęło na to, z jakimi myślami musiała walczyć podczas swoich wędrówek po górach. Pierwszy kontakt z górami Wanda miała na wycieczce do Jeleniej Góry. Potem bardzo szybko złapała bakcyla wędrówki górskiej. Zrobiła kurs taternika, wyznaczała nowe trasy w Tatrach i chodziła po jaskiniach. Osoby, które chodzą po jaskiniach, nazywają się grotołazami. Po Tatrach przyszedł czas na Alpy, ale i to jej nie wystarczało. Chciała jeszcze więcej.
Większe, a właściwie wyższe były Himalaje. W tamtych czasach, a mówię o latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, wyjazdy zagraniczne polskich sportowców oznaczały szansę na promocję kraju za granicą. Więc w sumie nie było tak wielkiego problemu ze zdobyciem paszportu i pieniędzy na wyprawę. A jednak dla kobiet nie było to tak łatwe jak dla mężczyzn. Ciągle musiały wyjaśniać, dlaczego wybierają góry, a nie domowe ognisko. W wywiadach dziennikarze na okrągło kwestionowali ich motywację i możliwości. Kiedyś dziennikarka zapytała Wandę, czy zdarza jej się tak po kobiecemu płakać. Na co himalaistka odpowiedziała, że ze złości jej się zdarza, ale nie dlatego, że po kobiecemu. Dla sportowców takie wyjazdy były często jedyną szansą na zobaczenie czegoś poza granicami Polski. Co w połączeniu z poczuciem wolności, jakie mogą dawać góry, mogło być uzależniające. Wanda nieraz spotykała się z niezrozumieniem. Wiele osób, w tym jej własna matka, nie mogło zrozumieć, dlaczego ktoś narażałby życie dla wejścia na szczyt jakiejś głupiej góry. Wanda odpowiadała na to, że niektórzy potrzebują gór, żeby żyć, że bez gór są jak martwi. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, w wieku trzydziestu dwóch lat, Rutkiewicz zdobyła swój pierwszy szczyt w Himalajach, Gasherbrume dwa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku weszła na Mount Everest, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym na K dwa. Początkowo wspinała się z kobietami, później z mężczyznami, a potem sama. Chociaż miała przyjaciół w normalnym świecie, w górach nie była lubiana. Ludzie, którzy chodzili z nią w góry, mówili, że podczas wędrówek liczyło się dla niej tylko zdobycie szczytu. I ona sama, nikt inny. Musiała zdobyć szczyt za wszelką cenę. Niektórzy nie decydowali się na wędrówkę z Rutkiewicz, bo zbyt wielu ludzi ginęło na wyprawach z nią. Oskarżali ją o brak koleżeństwa. Ale wielu himalaistów uważa przecież, że człowiek w górach jest zawsze sam.
Podobno psychika Wandy w górach była dużo silniejsza niż jej ciało, a w oczach miała śmierć. Tak mówili ludzie, którzy ją znali. Powiedziała kiedyś swojej przyjaciółce, himalaistce Annie Czerwińskiej, że nie planuje umrzeć w normalnym świecie. I nie umarła. Wanda Rutkiewicz przyjęła to nazwisko po swoim pierwszym mężu. Zarówno to pierwsze, jak i drugie małżeństwo z Helmutem Scharfetterem było raczej z rozsądku, nie z miłości. Szukała silnego partnera, z którym będzie mogła pojechać w góry. Prawdziwą miłość poznała dopiero przy neurologu z Berlina, Kurcie Linke Krugerze, którego poznała w Katmandu. Podobno była to miłość od pierwszego wejrzenia. Mówiła przyjaciółce, że planują się razem zestarzeć, co było dla niej wielką zmianą, bo przecież nie planowała umrzeć w normalnym świecie. Niestety w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, podczas wspinaczki na Broad Peak, Kurt na oczach Wandy spadł w czterystumetrową przepaść. Ta kolejna tragedia w jej życiu odcisnęła na niej ogromne piętno. Już nigdy się z niej nie otrząsnęła. Zdewastowana stratą ukochanego mężczyzny, zaczęła chodzić w góry sama. Chociaż była już grubo po czterdziestce i ciało zaczynało odmawiać jej współpracy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Wanda zdobyła Annapurnę, ale to wywołało skandal. Według osób, które wtedy również się wspinały, Wanda wcale nie weszła na sam szczyt. Zdjęcia, które robiła, nie pokazywały konkretnie, że faktycznie była na szczycie, a jej koledzy jej nie wierzyli. W końcu specjalna komisja stwierdziła, że skoro Wanda mówi, że weszła, to weszła. Ale w tym świecie rywalizujących ze sobą himalaistów, gdzie wiara w słowo daje jest bardzo ważna, łatwo stracić reputację. Tak stało się właśnie z Wandą, więc musiała im udowodnić, że to jeszcze nie wszystko, na co ją stać. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku planowała wejść na swój dziewiąty ośmiotysięcznik, Kanchenjungę.
Podczas wyprawy był z nią dużo młodszy kolega z Polski, który nagle poczuł się źle i został w jednym z obozów. W tym samym czasie na tę górę wspinała się też ekipa z Meksyku. Dwójka z nich również było chorych, ale jeden, Carlos Carsolio, ze skręconą kostką postanowił zaatakować szczyt. Wanda Rutkiewicz, mimo problemów z brzuchem i ogólnego osłabienia, też nie chciała się poddać. Przez jakiś czas szli razem, ale mężczyzna był szybszy i w końcu stracił koleżankę z oczu. Wanda szła wolno i nie nadążała. Kiedy Carlos wracał, spotkał ją jeszcze w jaskini trzysta metrów od szczytu. Była wtedy bardzo słaba, ale Carlos wiedział, że nawet jeśli jej powie, żeby wróciła, to nic nie da. Potem mężczyzna zszedł dalej, do bazy i przez jakiś czas czekał na nią. Ale Wanda nigdy nie zeszła. Zdecydował się więc wrócić do swoich towarzyszy, a po Wandzie Rutkiewicz ślad zaginął. Nigdy nie znaleziono jej ciała. Lata później para zagranicznych turystów w Tybecie opowiadała, że widzieli tam mniszkę, która wyglądem przypomina Rutkiewicz. Nikt by ich słów nie brał na poważnie, gdyby nie to, że Wanda przed wyprawą na Kanchenjungę powiedziała swojej matce, że jeśli nie wejdzie na szczyt, to zostanie mniszką. Jeśli jednak wierzyć relacjom Carlosa Carsolio, podczas ich ostatniego spotkania była naprawdę w bardzo złym stanie i raczej nie mogłaby przeżyć. Co się tak naprawdę stało? Czy Wanda po prostu umarła na szczycie? Czy rzuciła się w przepaść? Prawdy nie znamy i możemy się tylko domyślać, co się z nią stało. To już wszystko w tym odcinku Polski Daily. Jeśli lubisz uczyć się przez słuchanie podcastów, to koniecznie zasubskrybuj mój podcast i zapraszam Cię oczywiście też na Polski Daily oraz na spotkania naszych klubów dyskusyjnych, leksykalnych i gramatycznych. Spotykamy się co niedzielę wieczorem i razem w grupie ćwiczymy język polski. To już koniec i bomba. Kto nie słuchał, ten trąba. Cześć!